Czy ten ślimak, czy ten wasz ślimak w końcu ruszy te cztery litery i zrobi jakikolwiek krok w waszą stronę? Czy będzie jakieś działanie ze strony tego człowieka? Czy w końcu będzie ten ruch? I jak on się zapatruje na to dalsze życie z wami? Czy będzie jakiś wzrost? Czy wręcz odwrotnie? A więc co się pokazuje? O Jezu, Boże. A więc tak, pokazuje się, że jest chęć zdobycia, chęć zdobycia was, chęć ruchu i od początku. Czyli zaczęłyście się tutaj uciekać, chować, odsuwać temu człowiekowi. Mnóstwo toksycznych myśli, mnóstwo takich chęci i myśli odnośnie jak tu was zmanipulować. E, tu chodzi o manipulację uczuciową, jak najbardziej. I, i zdobyć was. No, ale siedzi to z tym dupskiem, poblokowane to takie i marzy, marzy jak tu was z powrotem wziąć i schwycić, zdobyć. Wraca do tego, co się między wami działo przede wszystkim. Wyobraża sobie was i, i tak jakby dopiero mm, zaczął powoli dojrzewać, dostrzegać to piękno. To nie tylko piękno, ale też tą kobiecość w was, to, że byłyście takie stabilne, takie, um, za przeproszeniem, um, ogarnięte pod każdą, można powiedzieć, sferą życia. E, ta wasza kobiecość, seksualność i po prostu siła, którą macie w sobie, bardzo, bardzo doprowadziła do tego, że ten człowiek zaczął, Boże, nos mnie swędzi, miłość jeszcze, Jezu, ciekawe. I tu się pokazuje, że ten człowiek, ten człowiek zaczyna żałować, że nie ma was w jego życiu. No, ale że odpierdzielił tutaj maniany i wy mu taką szpilę w dupę wbiłyście i po prostu się odsunęłyście. Pokazuje się, że będzie was chciał z powrotem zdobyć, po to tylko i wyłącznie, by doprowadzić całą sytuację do równowagi. Tutaj czy będzie ruch, to pokazuje się tak. Owszem, mamy kartę działania, szybkiego, nieprzemyślanego działania, czyli siedzi, knuje, obmyśla, tak wyskoczy i tak, i tak z czymś takim niespodziewanym, jakby A D H D miał, nie powiem, takie trochę ten teges z kopułką, nie tak. A tu się pokazujecie też wy, emocjonalne, emocjonalne, wrażliwe. Wy macie te uczucia do tego człowieka, tylko że po prostu no was wkurzył. Może trochę za dużo było, za dużo poszło, też może o kogoś poszło, albo dowalił wam też pod innym kontekstem, jeżeli chodzi o stabilizację, bezpieczeństwo. Wy czujecie tutaj połączenie z tym człowiekiem jak najbardziej.
I ten człowiek też zaczął to odczuwać. Tu się pokazuje, że jest ruch, jest, jest chęć. Tylko że wy w tym momencie, jak on przyjdzie, wy nie będziecie chciały od razu wchodzić w związek, wchodzić w relację, dopuszczać go do chałupy swojej, czy wchodzić od razu, powiedziałam, w tą relację. Tu się pokazuje, że wy jak najbardziej yy, przeszłyście ten taki okres w sobie i taką transformację, yy, że możecie się spotykać, możecie utrzymywać kontakt z tym człowiekiem, ale zobaczymy, jak się pokażesz na przykład, nie wiem, za miesiąc, za dwa, za trzy, jakim będziesz typem człowieka, czy ty się zmieniłeś rzeczywiście? Jeżeli tak, to będzie dopuszczony, jeżeli nie, to będzie przegnany. A on tutaj będzie myślał, będzie myślał, będzie kombinował, wy, dlaczego wy się bronicie, dlaczego nie dopuszczacie. Przecież on przyszedł z waszą, do was z propozycją, z wielkimi uczuciami, a wy jednak nic. Mogą być jakieś wiadomości, wiadomości, ale ten człowiek też się będzie bał odnośnie, żeby się jakiekolwiek problemy nie narobiły takie, jak były poprzednio, tak? Też nie chce ani zranić, ani być zranionym przede wszystkim. Boi się po prostu, bo on też nie wie teraz w tej chwili, na czym on będzie stał, tak? Troszeczkę możecie wprowadzić tym zachowaniem taki brak równowagi w nim i delikatne zawieszenie, ale tutaj on przemyśli, czy ona przemyśli, jest ruch, zburzy te swoje takie chore myślenie i jest otwarcie się na was. Tu jest przeproszenie, jest przyjście i w końcu facet dostrzega, że ma jaja. I tu jest bezpieczeństwo i dopiero po około dwóch miesiącach dopuszczenie jest do relacji. Wy dopiero wtedy podejmiecie wybór, czy wy chcecie tą osobę, czy nie. Czy ona się zmieniła, ta osoba, czy nie. A tu się pokazuje, że ten człowiek się zmienił. Jest karta słońca, wyjście z jakiegoś osaczenia, wyjście z jakiegoś takiego letargu, wyjście i odejście od osób trzecich, od oszustw, kłamstw. I tu się pokazuje brak tego powielania, co było przedtem, tych samych schematów, brak tych płaczy, separacji i jest praca nad związkiem, nad relacją. Także pokazuje się bardzo ładnie. Ale mówię, co niektórzy muszą dostać elektrowstrząs i kopa w dupę, żeby zaczęli funkcjonować normalnie. Nie możecie sobie dawać też na głowę wchodzić, jeżeli byliście tak traktowani, a nie inaczej. No, już trzeba mówić, jak jest. Więc tutaj będzie oczywiście, może i być przyjęcie, ale większość z was, co nie, albo co niektórzy, nie będą chcieli od razu wchodzić, tutaj baranku, nie będą od razu chcieli wchodzić z tym człowiekiem w związek, tylko spotykanie się, poznawanie, sprawdzenie, w jakim ten człowiek stanie jest, czy on się ogarnął, czy nie, i dopiero jest danie jakiejś szansy. Dalej się pokazuje nam e, bliźniaczek, pokazuje się lew, pokazuje się skorpion, pokazuje się panna i pokazuje się strzelec. Ilu mamy ich? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak?
Sześć. Dobrze. I strzelec, czyli te osoby mogliście być to wy i mieć takiego kogoś, który się pokazuje w tych innych znakach, a możecie mieć po prostu, odwracajcie sobie, tak, te znaki do danej sytuacji, bo nieraz jest tak, że to akurat może wy uciekłyście, wy może byłyście takimi łobuzami, które musiały coś przejść, także panowie sobie wywracać tak samo sytuację, jak byliście po prostu przez kogoś potraktowani. Ja was ściskam, całuję i pięknego dnia życzę.